Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku przetestujemy nowy produkt, który mam w ofercie. Mianowicie chodzi o folię transferową, czyli można powiedzieć taki szlagmetal, tylko że w rolce. Zapraszam. Co to jest ta folia transferowa? Folia transferowa to jest coś w rodzaju no, szlagmetalu, można też tak powiedzieć, ponieważ przyklejamy tą folię do miejsca, gdzie chcemy, czyli do ściany, czy do tynku dekoracyjnego, czy do czegoś innego. I wszędzie tam, gdzie posmarujemy klej i przykleimy tą folię, odrywając tamten kolor, w tym przypadku złoty kolor, zostaje. Folia jest dość wygodna w aplikacji, ponieważ jest w rolce i w przeciwieństwie do szlagmetalu możemy w szybkim tempie za pomocą takiej folii transferowej zrobić dużo metrów kwadratowych. Czyli mamy wielkie ściany i chcemy to wszystko ozłocić, czy na przykład przysrebrzyć, no to możemy to zrobić w dużo szybszym tempie, niż jakbyśmy te drobne płatki szlagmetalu kleili do powierzchni. Ale mam tutaj złotą i srebrną, a w zasadzie kolorów jest ogrom, ponieważ tutaj jest multum kolorów, są też folie matowe, są oczywiście świecące, ale są też folie hologramowe, które naprawdę zmieniają rzeczywistość. Przykleić coś takiego do ściany, no to może być rzeczywiście niebywała forma dekoracji. Ale wróćmy do podstawowych kolorów, czyli do złota i srebra. Myślę, że to będzie bardzo często wykorzystywane, chyba najbardziej wykorzystywane. Te roleczki są w szerokości trzydzieści dwa centymetry, ale też są i szersze, czyli sześćdziesiąt cztery centymetry, czyli taka duża rolka. I w takiej rolce jest gdzieś około trzydziestu metrów tej folii. Czyli można powiedzieć, że teraz w ręce trzymam gdzieś około dziesięć metrów kwadratowych, mniej więcej. Także dość dużo zrobimy z takiej jednej rolki. Za chwilę przejdziemy do części pokazowej, bo szkoleniowej na razie bym tego nie nazwał, pokazowej i zobaczycie wszystko to, co ja zobaczę po raz pierwszy, ponieważ też dzisiaj będę tą folię testował, będę pierwszy raz ją przyklejał do tynku i zobaczę, jak to wyjdzie. Mam jakiś pomysł, jakiś zamysł, jak to jak wszystko ma być, ale zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie, ponieważ chcę przykleić tą folię na klej typu Mixtrion, którym zawsze używam do szlagmetalu i zobaczyć, jak to, jak to się przyklei, a może się to w ogóle nie przyklei. I za chwilę to wszystko zobaczycie, ponieważ ja ten film pokazowy pokazuję Wam krok po kroku, tak jak wszystko będzie, bez jakichś tam montażów i tak dalej. Po prostu jak ja się zdziwię i nic z tego nie wyjdzie, no to wy też się zdziwicie, że nic z tego nie wyszło. Ale myślę, że chyba będzie dobrze. Także za chwilę część pokazowa, no i omówimy sobie wszystko krok po kroku już na próbce.
Ale najpierw, żebyśmy mieli możliwość przetestowania tych folii transferowej, trzeba zrobić jakąś bazę, czyli stworzyć jakiś tynk strukturalny. I ja teraz zrobię tynk betonowy w czarnym kolorze, czesany taką pacą trawiastą. Także będzie taka struktura czesana i do tej właśnie struktury przykleję folię transferową. Do etapu zrobienia tynku wiem wszystko, ale od etapu już klejenia folii transferowej, no to wszyscy razem się przekonamy, co z tego wyjdzie. Także zapraszam Was teraz na część szkoleniowo-pokazową. Pracę rozpoczynamy od położenia podkładu. Podkładu szczepnego, który ma za zadanie związać tynk z podłożem. W przypadku czarnych lub takich mocno grafitowych tynków należy podkład podbarwić. Ale na próbce tutaj ja to zostawiam białe, bo akurat miałem pod ręką biały podkład. Normalnie na ścianie powinno się taki podkład pod tak ciemne tynki zabarwić. Kolejny etap to położenie tynku. I tutaj kładę pierwszą warstwę tynku na gładko, na grubość ziarna, tak żeby w pełni przykryć podłoże. Po wyschnięciu pierwszej warstwy tynku, czyli gdzieś po około dwunastu godzinach, nakładam warstwę numer dwa. I tą warstwę nakładam nieco grubiej, tak żeby móc ją przeczesać, przeczesać pacą trawiastą. Jak już mamy przeczesaną strukturę, teraz delikatnie należy ją przygładzić, tak żeby te wszystkie farfocle oraz ostre miejsca zostały złagodzone, ponieważ do tego będziemy przyklejać folię, no i to nie może być za bardzo ostre. Także bierzemy sobie czystą pacę i delikatnie gdzieś tak po piętnastu do dwudziestu minutach przygładzamy strukturę. Po pełnym wyschnięciu tynku zaczynamy zabawę z przyklejaniem folii transferowej. Teraz wałeczkiem nakładam na strukturę warstwę kleju. Klej typu Mixtrion, którego używam do szlagmetalu. Mam nadzieję, że też dobrze spisze się w przypadku folii transferowej.
No i moi drodzy, tutaj już popełniłem pierwszy błąd, ponieważ powinienem tą strukturę wcześniej zaimpregnować. Bo jak widzieliście na początku, jak nakładałem wałkiem, to ten klej, no to praktycznie cały ten klej wsiąkał mi w strukturę tynku. Także gdybym zaimpregnował tynk, to ten klej tylko by delikatnie na powierzchni został, a tak praktycznie na samym początku ten klej został cały zjedzony, wciągnięty przez, przez tynk. I teraz z tego kleju później nakładałem nieco więcej i nie mam pewności do końca, czy to się przyklei. Za sekundkę będę przyklejał właśnie warstwę tego folii transferowej, ponieważ też ten klej nie może być aż tak bardzo mokry. Także jak już trochę go dałem więcej, no to muszę minimalnie poczekać, żeby wysechł, żeby nabrało to wszystko lepkości. Przyklejamy folię i mam nadzieję, że tutaj to da się przykleić. Teraz też tą folię jak przyklejam, to dociskam ją pędzlem, tak żeby to tak rzeczywiście złapało, żeby się tam dokleiło. No i zobaczymy za chwilę, co z tego będzie. <laughs> No i jak widzieliście po odklejeniu, nie za dużo tego się przykleiło. Chyba właśnie chodzi o to, o tą impregnację, że tego nie zrobiłem i ten klej za bardzo jednak wciąga w tynk. Także tu jest chyba mój błąd, chociaż może bardziej dedykowany do tego typu folii klej byłby lepszy. Zobaczymy, ja też z tym klejem jeszcze klejami poeksperymentuję. Ale to nie koniec, ponieważ postanowiłem jeszcze raz powtórzyć tą czynność i jeszcze raz dołożyć tego kleju i jeszcze raz przykleić e, tę folię i zobaczyć po drugim razie, czy więcej się tego e, odklei i będzie e, to e, lepiej wyglądało. Tylko że tym razem nie będę dociskał pędzlem, a zrobię to za pomocą takiego wałka do tapet, żeby tak bardziej odpowietrzyć, żeby to się jakby nie było, ten, ta, ta folia trochę mocniej tego przykleiła. No zobaczę, jak to wyjdzie, no i wy również także. Wiem, że coś się przykleja, bo trochę się to mieni, ale jeszcze to nie jest to, co chciałem osiągnąć.
Powtarzamy czynność, czyli nakładam klej, czekam chwilę i przyklejam folię. Teraz będę też to już wałkował wałkiem do tapet. Zobaczymy, czy to będzie lepsze rozwiązanie, czy może to będzie bez różnicy.
Tomorrow.
Przy drugim klejeniu już to wyszło dużo lepiej. Aha, teraz też jeszcze taka informacja, że wtedy za pierwszym razem to przykleiłem tą folię i gdzieś tam po jakichś dwudziestu minutach ją oderwałem. Teraz przykleiłem tą folię i zostawiłem ją na cały dzień. Po prostu przyszedłem do tego na drugi dzień i tą folię oderwałem. Nie wiem, czy to duże ma znaczenie, ale po prostu tak zrobiłem. Myślę, że w warunkach budowlanych też to jest do zrobienia, przykleić folię i przyjść na drugi dzień, żeby ją oderwać. Żaden problem. No i to wyszło już dużo fajniej. Jest to właśnie tak ciekawie, tak jak chciałem, czyli ta folia transferowa przykleiła się do tych takich bardziej wystających miejsc, a te miejsca głębokie zostały czarne, tak jak były. Troszkę delikatnie się to jeszcze klei, bo tego kleju naładowałem, ale myślę, że też to wynika z tego, że ta folia była przyklejona dość długo, a jak teraz, jak już to wszystko ściągnąłem, to, to myślę, że jak to podeschnie, to w momencie będzie fajne i nie będzie się już kleić. No, ale tak to wygląda, jestem w pełni zadowolony z tego efektu. Myślę, że spokojnie może się ten efekt sprzedać. Czarny tynk betonowy właśnie z takimi fajnymi złotymi nitkami. Bardzo ciekawie to wygląda. Myślę, że jeszcze w wielu e, przypadkach te folie wykorzystam. E, no, także taki to oto jest efekt. Zaraz to oczywiście z bliska zobaczycie dokładnie. Ja tutaj tak macham tą próbką, żeby ta metalizacja w jakimś stopniu była widoczna, a wy to zaraz zobaczycie z bliska. Ja już Wam na dzisiaj dziękuję. Pamiętajcie o tym nowym produktach, który mam w ofercie, ale też nie zapominajcie, że wszystkie materiały, które pokazuję na swoim kanale, są również w mojej ofercie sprzedażowej, także jeżeli coś Was interesuje, to piszcie do mnie, dzwońcie do mnie, tam macie namiary w opisie tego filmu. Wszystko mogę Wam zorganizować łącznie właśnie z tymi oto moimi nowymi foliami transferowymi. Jeszcze troszeczkę nad tym popracuję. Także na dziś to tyle. Zaraz pełna prezentacja. Oczywiście zachęcam do subskrybowania mojego kanału, do wrzucania łapek w górę, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. No i zapraszam Was oczywiście za tydzień na dziewiętnastą, ponieważ jak wszyscy dobrze wiecie, moje odcinki są cykliczne, co niedzielę o dziewiętnastej. Także dzisiaj była folia transferowa, a Was zapraszam na pełną prezentację. Do zobaczenia. Cześć!